Tu Wojciech Cejrowski, za chwilę premiera studia Dziki Zachód. Tymczasem krótkie ogłoszenie. W tym tygodniu w moim sklepie na w w w kropka sklep kolonialny kropka com trzeci naturalny kosmetyk o trzydzieści trzy procent taniej. Chyba trzy procent. Kto mi to podłożył te kartki? Jakie trzydzieści trzy procent? Wy macie towar luksusowy sprzedawać za darmo teraz? Co jestem, święty Mikołaj? w w w kropka sklep kolonialny kropka com.
Studio Dziki Zachód.
To będzie na pewno fantastyczny...
To ja tutaj mam i...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Na pewno będzie fantastyczny festiwal, który przygotował Milo Kurtis, ale też będzie bardzo miły koncert w Warszawie na zakończenie naszej wielkiej wyprawy w, w kinie Teatrze Palladium. To w najbliższą środę o dwudziestej drugiej. Gdybyś był w Warszawie, to oczywiście w środę dwudziestego drugiego o godzinie dwudziestej się zaczyna ten koncert. Można jeszcze dostać wejściówki radio małpa wnet kropka f m. To jest do słuchaczy, dla słuchaczy informacja. A jeszcze jedna informacja, tak się zagadałem. Nie i nie i nie. To była piosenka o hydrauliku, który pił przez cały tydzień, tylko w poniedziałek nie pił. I ze względu na sztukę nie pił w poniedziałek. Jak to się skończyło, można piosenkę znaleźć w internecie. A teraz pan Wojciech Cejrowski.
Środa dwudziestego drugiego to koncert bym rozpoczął o dwudziestej dwadzieścia dwie. Mój ojciec tak robił, kiedy organizował koncerty, żeby się lepiej ludziom zapamiętywało, to dodawał dwójek na przykład, tak jak w tym przypadku. To może o karze finansowej, bo Unia nam przysoliła. A Sejm w Polsce też nałożył karę finansową na Grzegorza Brauna za jego i nie wiem czemu napisali obraźliwe słowa. Uważam, że to na razie jeszcze nadinterpretacja. Trzeba udowodnić, że obraźliwe miał na myśli obra- obrażanie. Ale uwaga, <clears throat> napisano za jego obraźliwe słowa do ministra zdrowia w trakcie obrad yy, i najbliższą wypłatę dostanie dopiero w marcu, a sprawą zajmie się śledczy. To w ogóle nie wiem, czy za słowa wypowiedziane z trybuny sejmowej w kontekście immunitetu w, dokładnie w takich sprawach. Za słowa. Po to posłom daliśmy immunitet, to nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach, żeby nie bali się mówić nawet najgorszych rzeczy z trybuny sejmowej. I teraz, jeżeli się śledczego napuszcza, to to przeczy tej koncepcji, że no jak już jest wybrany, to z trybuny sejmowej może nawet najgorsze rzeczy opowiadać. Zatrzymywanie mu pensji też nie wiem, czy to jest w ogóle prawnie, ale przede wszystkim zauważyłem, że ta kara to jest chamstwo i dyktatura, bo Być może to jest propozycja wyborcza Konfederacji. Braun jest w Konfederacji, z tego co wspominam. Może to jest propozycja wyborcza, aby wprowadzić karę śmierci przez powieszenie. Niektóre grupy społeczne i polityczne, typu Korwin na przykład, są za tym, żeby wprowadzić, przywrócić karę śmierci. I teraz kara śmierci może się odbywać za pomocą krzesła elektrycznego, szubienicy, rozstrzelania, jeżeli to jest wojskowy, bądź trucizny podanej do żyl. No różnie można wprowadzić. Między innymi szubienica, bardzo tradycyjna. Gilotyna we Francji była kiedyś. I teraz być może to był postulat wyborczy Konfederacji, wypowiedziany w taki sposób: będzie pan wisiał, bo najpierw chcemy wprowadzić karę śmierci, przywrócić, w Polsce była kiedyś, a potem pan będzie wisiał zgodnie z procedurą. To może po prostu Braun wygłosił część swojego programu wyborczego.
Ale, ale,
Nie sprawdzałem, czy oni mają przywrócenie kary śmierci wpisane w obecnym programie wyborczym, ale partia ma prawo z trybuny sejmowej zgłosić nowe swoje postulaty. I być może dla zdrajców i gwałcicieli kara przez powieszenie, dla wojskowych przez rozstrzelanie, dla reszty przez krzesło elektryczne. Zanim się Brauna oskarży o to, że to były obraźliwe słowa, należałoby sprawdzić, czy to nie był zwyczajny postulat wyborczy.
ale, ale, ale panie mecenasie, po co bronić takich słów? No nie można powiedzieć ministrowi, będziesz wisiał, dlatego że to jest jeszcze przesuwanie dalsze granic w debacie publicznej.
Ja bronię pryncypiów.
I tak jest, i tak, to, to nie są pryncy, pryncy, pryn, pryncypia, nie.
Ja bronię pryncypiów. Otóż uważam, że każda ze stron, każda ze stron w parlamencie ma prawo powiedzieć cokolwiek chce, a potem wyborcy decydują w następnych wyborach, czy chcą kogoś usunąć, bo przekracza bariery.
Nie, pryncypia to są, ale powiem ci tak, że prync...
Akurat Trybuna sejmowa, tak jak beczka w Hyde Parku, skrzynka w Hyde Parku, na którą się wchodzi. To jest takie miejsce, z którego mogą paść każde słowa i nawet jak nam się nie podobają, to w ramach tej wolności immunitetu no, na to się godzimy, żeby poseł miał nieograniczone prawo mówienia każdej bzdury nawet i obraźliwości.
on sobie może mówić bzdury, a nie, to są, to może sobie mówić dowolne bzdury, ale pryncypia to jest zachowanie poczucia godności drugiego człowieka.
Bronię tu pryncypiów, a nie Brauna.
To jest pryncypia, to jest, to jest ten punkt pierwszy, od którego powinno się wychodzić w każdej debacie, a nie wychodzić od momentu będzie pan wisiał. No co, co to są za, za słowa? Przecież ten, ten poseł powie...
Ale immunitet...
Ale co to...
Immunitet nie zawiera w sobie takiego ograniczenia, że nie, nie można posłowi zakazać mówić, no chyba że mówi brzydkie rzeczy.
No to zmieńmy przepisy dotyczące immunitetu poselskiego, że nie będzie ukarany za żadne słowa, bo immunitet mówi, że poseł nie będzie ukarany za żadne słowa, które padną z trybuny sejmowej w ramach obrad.
No ale jest, ale, ale tak, ale, ale jest, jest coś takiego jak Komisja Etyki, jest możliwość pozbawienia immunitetu. Gdyby wyszedł jakiś poseł i powiedział, Wojciech Cejrowski jest mordercą i złodziejem, to byś nie zaakceptował tego i, i wszyscy by o tym się dowiedzieli naokoło, cała Polska, powtórzyłby C N N i wszystkie inne media o tym, że wielki polski podróżnik tym jest.
Tak.
To byś chronił swojego dobrego imienia.
Tak, ale nadal ja mogę sobie chronić, natomiast jeżeli godzimy się na immunitet, na nieograniczoną wolność słowa i brak kary za najgorsze nawet kłamstwa mówione z trybuny sejmowej, a tym jest immunitet. W każdym kraju, w którym jest immunitet, to po to został wprowadzony, żeby nie można było posła zastraszyć poza parlamentem, że jak, jak ujawnisz tę tajemnicę, Lepperze jeden, to wsadzimy cię do więzienia, bo my mamy władzę, a ty jesteś posłem opozycji. Właśnie dla posłów opozycji, w sytuacji, kiedy jest jakaś mocna jedna partia, która długo rządzi, tak jak PiS, dla opozycji stworzono immunitet poselski i w ramach immunitetu ja się nie godzę na to, żeby karać za słowa z trybuny sejmowej, żeby karać inaczej niż naród potem nie wybierając takiego pyskacza do następnej kadencji. No i gdyby powiedział przykre słowa, przykre słowa o mnie, gdyby powiedział?
Tylko Andrzej Lepper mówił, tylko Andrzej Lepper mówił o korupcji. Andrzej Lepper mówił o korupcji, zupełnie o, o tym, że będzie wisiał do ministra.
No a, a Braun o czym mówił?
No to jest co innego, no będziesz wisiał.
Ale za co będzie wisiał?
Ale to, ty, ty, ale to jest parlament, kurczę, to powinno być miejsce, gdzie ludzie ze sobą rozmawiają w miarę normalnie.
Za co będzie wisiał? Tak, i dlatego w ramach twojego powinien być, z którym się zgadzam. W następnej kadencji może nie powinno być pana Brauna w parlamencie, bo nie potrafi się zachować. Ale dopóki jest, dopóki go ktoś tam wybrał i dopóki się godzimy na to, że wartością jest immunitet, to musimy się zgodzić na najgo- najgorsze obraźliwe słowa wypowiadane z trybuny sejmowej, bo to jest bezpieczniejsze, kiedy ktoś powie bzdurę, obrazi drugiego, a polityk powinien mieć też grubą skórę i minister powinien się otrzepać po prostu z tego i nie reagować. Chodzi o to, że warto zapłacić tę cenę, bo jeżeli jej nie zgodzimy się płacić, to pewne słowa ważne, tak jak słowa Leppera o korupcji, nie pojawią się na trybunie sejmowej wobec tego strachu i odpowiedzialności karnej, która posłowi może grozić. No to on w takim razie, dobra, nie będę ujawniał tej afery, bo mnie ukażą za to, za potwarz mnie ukażą, za inne rzeczy mnie będą karać, to ja wolę, wolę w ogóle nic nie mówić.
A ja wolę nie uruchamiać swojej wyobraźni, jak takie słowa mogą oddziaływać na kogoś, kto na przykład jest niezrównoważony psychicznie. Usłyszał od swojego bohatera, posła Brauna i teraz postanowi zrealizować to. No i wtedy zaczynają się nie, nie tylko problemy, tylko zaczynamy się staczać po prostu. A zresztą tak czy owak się staczamy jako, jako cała cywilizacja, więc może warto cokolwiek robić, żeby powstrzymać to staczanie się, o którym zresztą najczęściej mówi Wojciech Cejrowski.
No ale nie warto robić cokolwiek, bo teraz zniszczymy ideę immunitetu, która ma służyć temu, żeby poseł się nie bał ujawniać różnych rzeczy. Zniszczymy tę ideę, bo nam się nie podoba jedna wypowiedź Brauna. Mnie akurat ona się podoba, bo uważam, że kara śmierci powinna istnieć i przed wojną była kara śmierci dla skorumpowanych urzędników państwowych. To za Piłsudskiego było. Była kara śmierci dla urzędnika na przykład za łapówkarstwo. I mnie się ta koncepcja przedwojenna bardzo podoba. To ogranicza, nie likwiduje łapówkarstwa, ale, no, ale muszą się głębiej chować, a nie brać na bezczelnego złote zegarki. Więc mnie się koncepcja kary śmierci podoba.
Ale taka, taka kara śmierci była, ale nie za łapówkarstwo. Pa, panie mecenasie, panie redaktorze, no nie przesadzajmy.
Przed wojną za łapówkarstwo była.
No, tak?
Znajdziemy ten, ktoś nam przyśle ten przepis.
No, ale to może był, ale może, może był bardzo dobry sposób na pozbywanie się ludzi uczciwych.
Był przepis <laughs> dla urzędnika. Kara śmierci.
To też jest kara śmierci w systemach totalitarnych, więc dajmy spokój karze śmierci. Jan Paweł drugi Święty powiedział, nie kara śmierci, kara śmierci jest niedobra, nie mieści się w systemie etycznym chrześcijanina. To stójmy na tym stanowisku, już dajmy spokój karze śmierci, a tym, tym ba-
Nadużywasz, nadużywasz. W państwie, <clears throat> w państwie naszym nie obowiązują, ani nawet w kościele katolickim, poboczne wypowiedzi papieża. Nie mówił tego ex cathedra, to nie jest nauczanie kościoła wygłoszone przez papieża w ramach y, y, tego dogmatu o nieomylności papieskiej. Tylko to jest jedna z wypowiedzi. I możesz się z nią zgodzić, bądź nie.
Nie, w katechizmie jest zapisana. Moim zdaniem jest zapi- zapisana w katechizmie, tak.
Co, że nie ma kary śmierci?
Ale upierać się, upierać się nie będę, a, ale jeśli chodzi o, o Brauna, no to powiem, że on gdyby powiedział tak, jestem za wprowadzeniem kary śmierci i wtedy być może urzędnicy państwowi będą się dłużej zastanawiać nad tym, co robią. I wtedy jest w miarę okej. Ja się z tym nie zgadzam, ale jest, jest wypowiedzią posła.
Ale może już wcześniej powiedział, w kampanii, może już wcześniej w kampanii powiedział, że jest za karą śmierci, a teraz tylko z rozpędu dodał ciąg dalszy, że pan będziesz wisiał. Jak my wygramy, jak my wprowadzimy karę śmierci, to pan będziesz wisiał.
Ale za co on mu groził szubienicą?
E,
To yy, powiedz mi, bo tego nie podają media dostępne mnie.
za, za, za lockdowny, za, za, za zamykanie, za...
Za co on go chciał powiesić? A za lockdowny. Powinien wisieć. Tak, tak, to, tak.
<laughs> Wojciechu, przywołuję cię do porządku.
W kontekście tego...
Panie Wojciechu, proszę, no przywołuję.
Przywołuję.
Nie, nie, nie róbmy tak.
Z- zrozumiałem.
Nie, nie, nie wieszajmy nikogo.
Lockdowny to było bez i dalej jest, bezprawie. Wszystko to, co robi bezprawie w sensie, że nawet nie, nie miało podstaw prawnych. Nie były prawidłowo przeprowadzane ustawy. Młodzież w tej chwili popełnia samobójstwa. To jest życie za życie. Młodzież popełnia samobójstwa, bo była wykluczona ze szkoły, siedziała przed komputerem. Młodzież się uzależnia od komputerów. Młodzież mamy otyłą, co powoduje również konsekwencje zdrowotne. Cała masa osób nie chodziła do szpitali. Umierali w związku z tym, bo nie mieli badań przesiewowych i, i rutynowych innych robionych w związku z lockdownami. E, samobójstwa wśród przedsiębiorców, których lockdown doprowadził do upadku i oni po prostu nie wiedzą, co robić i zapada się cała rodzina. E, to są konsekwencje lockdownów. I w tym kontekście należy rozumieć być może wypowiedź Brauna, której nie widziałem. Ale jeżeli mi mówisz, że to chodzi o kontekst lockdownów, tak, to lockdowny to jest zbrodnia. To jest konkretna zbrodnia.
Tylko tyle, tylko tyle, że tylko tyl, tylko tyle, że jeżeli to jest zbrodnia, to powszechna, która wyszła z W H O, które ogłosiło pandemię, to był, to był czołg, który pędził.
Umierają ludzie i rujnuje się kraj.
Jeżeli pędzi czołg po ulicy i masz zielone światło, to zdrowy rozsądek mówi, nie wychodź, daj mu pierwszeństwo przejazdu, niech, niech złamie przepisy. I tak było, i tak jest do tej pory z pandemią. To jest czołg, który pędzi po naszych ulicach i teraz spróbuj powiedzieć inaczej. No spróbuj, ty mówisz nie, i potrafisz powiedzieć nie, ale nie jesteś decydentem, że twoje nie sprawi, że będą konsekwencje tego nie. Gdyby nie było lockdownu, to by był polityk opozycji, powiedział, minister Niedzielski musi tam krzesełko elektryczne, dlatego że przez to, że nie było lockdownu, umarło dziesięć tysięcy osób. I drugie krzesełko elektryczne, jedno krzesełko elektryczne i drugie krzesełko elektryczne. Sytuacja bez wyjścia.
To nie jest sytuacja bez wyjścia, a filozoficznie się wpakowałeś do rowu, mówiąc o tym, że no ale przecież W H O i w innych krajach było i tak dalej i on w związku z tym decydował, bo się przestraszył tego, co w innych krajach robili, albo się zainspirował tym, co robili w innych krajach i w związku z tym pojechał lockdownem. Powinien posługiwać się e, roztropnością miejscową, bo nie w każdym kraju ta sama metoda dobrze działa. No, w Stanach Zjednoczonych mieliśmy przy-, przykłady tego, że w stanie Wyoming, gdzie ludzie mieszkają, czy Montana, na rozsianych ranczach yy, i to tam utrzymywanie masek przymusowych yy, czy dystansu społecznego jest kompletnie bez sensu. A w zagęszczonych społecznościach typu Nowy Jork może mieć inny sens.
I innymi metodami wtedy zwalczamy pandemię. W związku z tym nie, nie wszystkim równo ta sama metoda. I dla Polski pan minister powinien się posługiwać nauką. Co mówi nauka w tej sprawie? Ja państwu powiem, co nauka izraelska mówi. A Izrael jest najbardziej zaszczepionym społeczeństwem na całej kuli ziemskiej. E, I przeprowadzili u siebie e, badania i wyszło im, rozdziawili szczęki. Wyszło im, że odporność naturalna jest dwadzieścia siedem razy mocniejsza od odporności wszczepionej. Cały czas drążymy szczepionki, szczepionki, zaszczepić jak największą liczbę ludzi. Izrael to zrobił. Czy pod wpływem strachu, czy jakichś motywacji innych, nie wiem tego. Ale zrobił. I potem policzył, że odporność naturalna jest dwadzieścia siedem razy mocniejsza od wszczepionej, więc może powinniśmy stosować metodę taką, że osoby, które są w stanie bez ryzyka przechorować COVID, powinny nabywać odporność naturalną. Cała młodzież nie powinna być szczepiona, tylko powinna przechorować tę grypkę, bo prawdopodobieństwo śmierci u młodych i zdrowych jest zerowe. Prawdopodobieństwo śmierci na COVID. I uzyskają dzięki temu dwadzieścia siedem razy mocniejsze i tańsze naturalność odporną, naturalność, naturalną odporność uzyskają dwadzieścia siedem razy wyższą od jakiejkolwiek, którą możemy im wszczepić. Czemu minister zdrowia, o którym teraz mówimy, opowiada o czwartej fali pandemii i podaje następujące wiadomości? siedemset dwudziestu dwóch zakażonych, w tym pięciuset szesnastu to niezaszczepieni. Szczuje niezaszczepionych. I potem jednym tchem mówi, że będzie szczepienie trzecią dawką w grupie zagrożonych i rozpoczął się... Pa, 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 pa. A ja zrobiłem inne obliczenie. siedemset dwudziestu dwóch zakażonych minus pięciuset szesnastu niezaszczepionych w tej grupie. To oznacza, że zaszczepionych zachorowało dwieście sześć. Zaszczepiliśmy ludzi, zachęcając ich. Minister zdrowia promował zagraniczne firmy ze szczepionkami. I z tych zaszczepionych dwieście sześć osób zachorowało na COVID. To po co się szczepili? Po co żeś promował szczepionkę? No i w tym kontekście yy, być może da się też wytłumaczyć słowa Brauna nie jako obraźliwe, tylko podniecił się i trochę pojechał za daleko. Bo się już tak zdenerwował.
To po... To pojedźmy, pojedźmy dalej, czyli pójdźmy w, w kierunku Chińskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej, chińskich komunistów, którzy coraz śmielej sobie poczynają w naszym świecie, ale zanim to nastąpi, posłuchajmy kolejnej piosenki.
Tak, to teraz dla ciebie piosenka, tak jak mówiłeś, nie, nie i nie, to teraz Johnny Cash zaśpiewa cry, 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 czyli płacz, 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 płacz.